Wspólne imprezy po świt, tak bardzo chciało się żyć i nikt nie pytał nas co, gdzie i po co. Głośniki grały na full, nasze I wanna be with you. Dziewięćdziesiąte lata to było złoto.
Ale zgromadzić wszystkich artystów w jednym miejscu, żeby to po prostu nagrać, to jest, to jest niewiarygodne. To musiało się wydarzyć, na pewno nie było weekend, to, to, to wiemy.
No na pewno nie.
Znaczy to, to jest trudne do ogarnięcia, bo ja weekend mam przez cały czas. To, to, to nie wiem, czy to był weekend, czy nie. A właśnie
Znaczy weekend był w tygodniu.
Mówi, mówi Radosław, weekend.
A wy mieliście najbliżej, dlatego przyjechaliście w mig.
Tak jest.
Słuchaj, słuchajcie, Nie łobuzujmy tutaj za bardzo, żeby kontynuować te, te, te metafory.
Mieliśmy całe dwa kilometry.
Drodzy Państwo, kooperacja piękna. Powiedzieliście coś na kształt U S A for Africa. Ja to bym nawet powiedział Love Message swojego czasu w dziewięćdziesiątym, dziewięćdziesiątych latach było, ale tylko na
To
to było, to, to było for Poland.
tak. Ale, ale jest to jakieś nawiązanie, kooperacja wielu artystów. Natomiast ja bym to, to, to nazwał z tym dansem takim związanym z latami dziewięćdziesiątymi. Czy taki będzie roztańczony narodowy? Taki dziewię- lata dziewięćdziesiąte?
Różnoraki, no każdy hmm. zagra swoje bity, każdy zagra, wiesz, coś od siebie, a, a że to jest teraz tak jak wracają te lata gdzieś tam, nie?
Ale na scenie...
I to jest teraz tak na topie.
Ale Radziu, ale na scenie no. na pewno nie zabraknie gwiazd właśnie z, z tego pokolenia, tego pro, pro,
Na przykład, No,
pokolenia.
no, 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 no,
łobuzy,
tak, no tak, tak, tak.
No, no, Zenio,
My tam, my będziemy technicznymi, tam kable będziemy rozkładali.
Ale zespół Akcent, no zresztą Weekend też sięgał lat dziewięćdziesiątych, a więc...
ale No dziewięćdziesiąte, ale przecież ja jestem młodszy
No.
A wtedy to się bujało nogami jeszcze.
No dokładnie.
Drodzy szanowni, to jak wam się pracowało przy tym wspólnym projekcie Liczę na szczerość? Mówię o projekcie pod tytułem Złoto, które za chwilę na antenie Vox F M.
Mamy cukrować.
Już było powiedziane.
Nie, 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 ja wolę szczerze, musi Pudelek wiedzieć, o czym napisać.
Było fajnie, było wesoło.
No
Szczerze, wczoraj wszyscy usłyszeliśmy, ten numer został wygenerowany przez sztuczną inteligencję.
Suno A I.
Jeżeli spotyka się dziesięciu artystów tak, tak naprawdę, żeby nagrać wspólny utwór.
Każdy jest trochę inny i...
Tak, a więc naprawdę to jest idealny, wręcz superancki pomysł tak naprawdę. A więc tutaj...
znaczy, wiecie co, ja wam powiem i tak, że ja jestem pełen podziwu dla kogoś, kto nas tak wszystkich tam ustawiał, że udało mu się ogarnąć.
Ro Robert Krysiak.
<laughs>
<laughs> Robert, pozdrawiamy, pozdrawiamy.
Ale wiemy, wiemy, Się kręci teledyski, także my kręcimy przeważnie dzień albo dwa, a to się udało zrobić to w jeden dzień.
I Tyle zespołów, naprawdę.
tyle zespołów.
To jest naprawdę rzecz niebywała, widzieć was wszystkich, no nie tylko tutaj zgromadzonych, bo przecież tych ekip było więcej, na jednym planie, na jednym obrazku, na jednym zdjęciu tak naprawdę. To jest genialne, że pomimo tego, że, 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 że ten rynek jest taki, że się no, dzieli, czasami łączy, czasami są jakieś kooperacje, ktoś kogoś lubi, kogoś mniej lubi, bo tak, bo wszyscy jesteśmy ludźmi, ja oczywiście nie, nie, nic nie narzekam. To jest genialne, że mogłem was zobaczyć, wszystkich razem uśmiechniętych i zrobiliście Coś naprawdę fajnego.
Cieszymy się, bo my wiemy też dokładnie, że my tak, tak naprawdę szczerze się szanujemy i wiemy, jesteśmy świadomi też tego, że my tak naprawdę wszyscy strzelamy do tej, do tej samej bramki. A więc to było ogólne dobro, jeżeli chodzi o ten projekt.
Tak.
No i chyba nam wyszło tak naprawdę.
Nie, no fajnie to wszystko się ubrało, fajnie to wyszło, fajny ten obrazek wyszedł, w ogóle fajne pomysły, no tak jak już na początku żeśmy gadali, że to wiesz, gdzieś zahacza o lata dziewięćdziesiąte, zresztą tekst o tym mówi, że kiedyś to
Mm.
Tak.
było to, kiedyś to było złoto i w ogóle.
tak.
E, także mi się podobało, powiem wam, że jakby się to trafiło jeszcze raz, to chętnie bym powtórzył.
Był jeden minus, nie było noclegu.
A chciałeś przenocować?
Panowie. No z wami?
Ja, ja, ja zapraszałem do siebie, nie słyszałeś?
Słuchaj, ja nie przypominam sobie nocy, żebyśmy się spotkali w takim gronie i ktoś poszedł spać.
Ktoś z kimś.
No w ogóle, że poszedł spać.
Wasze skojarzenie z roztańczonym narodowym, chociaż po jednym słowie, po jednym zdaniu, to jest y, okej, impreza, ale w waszym mniemaniu, rozumieniu jaka? Największa w Polsce? To trochę
Zdecydowanie.
Znaczy, Fre frekwencyjnie na pewno tak, bo...
Największa... Tak.
Ale to jest w ogóle
Chociaż...
Ale Bugi się uśmiecha, no słucham, słucham, no.
mów, no,
Może jednym słowem niech każdy, każdy może użyć tylko jednego słowa.
Tak, Bugi, jedno słowo. Kalambur.
Szynka. Marek.
Jeżeli chodzi o stadion, no przecież wszyscy dokładnie wiemy, że największe imprezy w Polsce odbywają się właśnie w tym miejscu, na Stadionie Narodowym, a więc dla nas to jest ogromny zaszczyt w ogóle wystąpić na stadionie, a więc dla wszystkich artystów jest to ogromne wyróżnienie.
Mhm.
Ja cały czas powtarzam, że Narodowy to jest jednak magia tego miejsca, bo tak naprawdę ktoś przychodzi na koncert, ale wiele osób nawet nigdy nie było. No, no, pod koroną to w ogóle tego stadionu, a co dopiero być w środku,
Mhm.
W środku i, i
być na, być na koncercie i, i można być w tym miejscu.
A więc nie tylko Lewandowski gra na stadionie.
no. No nie tylko.
Mi się zawsze Narodowy będzie kojarzył z tym, że zabrałem swojego ojca, żeby tylko zobaczył sobie od backstage'u, a skończyło się tak, że chwycił basówkę i zagrał razem z nami zbuntowanego.
Mhm.
Także mam wspomnienie do końca życia, że ze starym się pokazałem na scenie.
Brawo.
Także przestał się tata pytać, kiedy sobie znajdę jakiś poważniejszy zawód.
Złoto. Nie wiem, jak zapowiedzieć ten numer. Kooperacja, e, walka, e, rodziło się w bólach.
Nie, no, walka Przemku odpada.
no, nie wiem, szukam...
Walka odpada.
Okej, dobrze, czyli walka, walka
Naj, największa formacja disco polo.
Tak.
Jednym głosem.
Bob Dylan, Bruce Springsteen, Zenek Martyniuk, Cyndi Lauper.
Po pierwszych dwóch nazwiskach chciałem powiedzieć, oni akurat nie mogli wziąć udziału, za to wzięli udział. Między innymi Łobuzy. Formacja Mik, formacja Weekend z Kolim, tak?
Pierwszy decytet.
Miły Pan widziałem.
Marcin Miller.
Marcin Miller, Zenek Martyniuk, Magda Narożna.
Magda,
Defis.
Miły Pan.
Defis, Miły, możemy wymieniać i wymieniać bez końca, także drodzy Państwo,
Gdyby tam się ziemia wtedy zapadła, to prawie disco polo przestałoby istnieć.
Nie, nie, to w ogóle polska kultura przestałaby istnieć. W ogóle podobno, podobno, podobno gdyby tam wybuchła bomba, nie, nie odbyłyby się Fryderyki w tym roku.
Ale Słuchaj, nie używajmy prawdy.
Słuchajcie, w takim razie niech zaśpiewają oni roztańczony, roztańczona reprezentacja, pieśń pod wszystko mówiącym tytułem Złoto, niech teraz rozbrzmiewa na antenie Vox F M. Dziękuję wam pięknie za wizytę.
Dziękujemy.
Łobuzy, Mik i Weekend
Dziękujemy.
Kłaniamy Się.
z nami. Kłaniamy się nisko, do usłyszenia.
Do zobaczyska, pa!
Widzimy się dwudziestego ósmego września.
Na stadionie.
Au!
Pa!
Sobota wieczór, z głośników leci Boney M. Na ścianie plakat Modern Talking.
Lakierki błyszczą, na włosach słodko pachnie żel. Mam swoje noki, fajne dzwonki.
Czy to jakiś żart? Ja widzę młodych nas. Oddam chyba wszystko, by wrócił tamten czas.
Instagrama brak i orężady smak. O, przeżyjmy to jeszcze raz.
Wspólne imprezy po świt, tak bardzo chciało się żyć. I nikt nie pytał nas co, gdzie i po co. Głośniki grały na full, nasze I wanna be with you. Dziewięćdziesiąte lata to było złoto. Złoto. Aj, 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 o. Aj, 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 o.
Dzisiaj zabawa, na scenie znany zespół gra. Każdy podziwia twoje oki.
W klubie zadrżało, poczułaś syntetyczny bas i znów bujamy się na boki.
Czy to jakiś żart? Ja widzę młodych nas. Oddam chyba wszystko, by wrócił tamten czas.
Instagrama brak i orężady smak. Przeżyjmy to jeszcze raz.
Wspólne imprezy po świt, tak bardzo chciało się żyć. I nikt nie pytał nas co, gdzie i po co. Głośniki grały na full, nasze I wanna be with you. Dziewięćdziesiąte lata to było złoto. Wspólne imprezy po świt, tak bardzo chciało się żyć. I nikt nie pytał nas co, gdzie i po co. Głośniki grały na full, nasze I wanna be with you. Dziewięćdziesiąte lata to było złoto. Złoto.